Zadanie szóste. Liczba 3 minus logarytm 3, 1 nie jest równa. No i to zadanie jest troszkę przewrotne, bym powiedziała. Dlaczego przewrotne? Bo popatrzcie, co my tu mamy. Mamy tak, 3 minus 3 logarytm 3 z 1. Czekajcie, bo trochę. O, teraz. I jeszcze raz to napiszę. Czyli liczba 3 minus 3 logarytm 3 z 1. No i tak. Licząc 3 logarytm 3 z 1, to się równa. Trójka wskakuje mi do jedynki, albo inaczej jeszcze możemy. Logarytm 3 z 1 to się równa ile? Czyli 3 do jakiej liczby da mi 1. Tak korzystamy z definicji logarytmu. No to wiadomo, że x równa się 0. Dlaczego? Bo każda liczba podniesiona do potęgi zerowej daje mi 1. Więc mam 3 minus 0 równa się 3. Więc wiem na pewno, że odpowiedź A już mi odpada. Teraz sprawdźmy jeszcze jedną rzecz. Kolejne, widzicie, tu mam logarytm 3 z 27 minus logarytm 3, 1 do trzeciej. Więc tak, odpowiedź C sprawdzamy. Mamy logarytm 3 z 27 minus logarytm 3, 1 do trzeciej, tak? To jest to, co tutaj dokładnie pisałam wcześniej, że ta trójka wskakuje, czyli logarytm 3 do 1 do trzeciej, tak? To wyrażenie możemy zapisać w taki sposób. Więc ono tu zostało w taki sposób zapisane. A teraz sprawdźmy, czy ten logarytm będzie równał się 3. Czyli logarytm 3 z 27 x, czyli 3 do jakiej potęgi daje mi 27. Czyli x do trzeciej równa się 3 do trzeciej, czyli x równa się 3. Więc jest 3 minus to, czyli to się zgadza, bo to jest dokładnie to samo wyrażenie. No i teraz popatrzmy. Jeszcze jest logarytm 3 z 27. No to Też się zgadza, bo wiemy, że ten logarytm tutaj równa się 0. Skąd to wiemy? Tutaj, z tego obok, co wyliczałam wcześniej. Więc zostało mi tylko i wyłącznie to. Więc na pewno ta liczba nie jest równa 0. Nie wyjdzie nam to 0, bo tu mamy tą trójkę, a tu nam wychodzi 0. To jest tylko i wyłącznie to, to jest 0. Tak? A te wszystkie liczby A, podpunkt A, C, D, to jest inaczej zapisanie tego wyrażenia. Jak macie pytania, to piszcie.